Czy uważasz, że musisz zrezygnować z chleba, aby kontrolować cukrzycę? Pozwól, że ci coś powiem, to mit. Dziś ujawnię 7 rodzajów chleba, które nie tylko pomagają obniżyć poziom cukru we krwi, ale mogą również całkowicie odmienić twoje podejście do jedzenia. Jeśli kiedykolwiek czułeś frustrację, widząc, jak twój poziom glukozy gwałtownie rośnie, lub zrezygnowałeś z chleba w obawie przed skokami cukru, spokojnie. Rozwiązanie istnieje i nie jest skomplikowane. Te chleby, które ci dziś pokażę, mogą wszystko zmienić. Zostań ze mną, bo w ciągu kilku minut dowiesz się, jak wprowadzić chleb z powrotem do swojego życia, smacznie i bez wyrzutów sumienia. Ale najpierw napisz mi w komentarzach, z jakiej części świata mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd pochodzisz i koniecznie powiedz, czy masz cukrzycę, czy nie. Numer 7. Chleb żytni. Wydaje się prosty, ale chleb żytni ma niezwykłą moc dla osób z cukrzycą. Dzięki niskiemu indeksowi glikemicznemu jest prawdziwym wsparciem w stabilizacji poziomu cukru we krwi. W przeciwieństwie do białych chlebów, które powodują gwałtowne skoki glukozy, żytnia mąka działa stabilnie, dostarczając energii powoli i równomiernie. To rodzaj chleba, który nie tylko syci, ale także dba o zdrowie. W środku kryje się pełen pakiet korzyści. Bogaty w błonnik, chleb żytni pomaga zmniejszyć odporność na insulinę, co jest wielkim sukcesem dla osób z cukrzycą typu 2. Ale to nie wszystko. Zawiera również przeciwutleniacze i związki bioaktywne, które chronią zdrowie serca. Wyobraź sobie, jedna prosta kromka wzmacnia zarówno kontrolę glikemiczną, jak i układ sercowo-naczyniowy. To jak podwójny bonus przy każdym kęsie. Jednak nie każdy chleb żytni jest taki sam, więc oto ważne ostrzeżenie. Zwracaj uwagę na etykiety. Wiele chlebów sprzedawanych jako żytni w rzeczywistości zawiera mieszankę białej mąki i traci większość zalet. Jeśli możesz, wybierz prawdziwy chleb żytni pełnoziarnisty lub, co jeszcze lepsze, słynny pumpernikiel. Ciemny, gęsty i niesamowicie odżywczy, mający swoje korzenie w tradycji kulinarnej. Jeśli lubisz eksperymentować z nowymi smakami, chleb żytni to prawdziwy as w rękawie. Kromka z twarożkiem i świeżymi ziołami to lekka i wyrafinowana przekąska. Dla tych, którzy wolą coś bardziej treściwego, spróbuj z wędzonym łososiem i odrobiną cytryny. To połączenie, które rozpieszcza podniebienie i utrzymuje poziom cukru we krwi w ryzach. Aż chce się sięgnąć po dokładkę A, jeśli jesteś osobą, która lubi samodzielnie piec chleb, przygotowanie własnego chleba żytniego jest prostsze niż myślisz. Z mąką żytnią pełnoziarnistą, wodą i drożdżami możesz stworzyć spersonalizowany chleb bez ukrytego cukru i dodatków. Uczucie wyciągania z pieca czegoś, co samemu się zrobiło, jest równie satysfakcjonujące jak sam smak. Numer 6. Chleb z mąki migdałowej. Wyobraź sobie chleb, który nie tylko syci, ale także wspiera kontrolę poziomu cukru we krwi. Taki właśnie jest chleb z mąki migdałowej. Nie powoduje gwałtownych skoków glikemii, tych nieprzyjemnych kolejek górskich glukozy, które każdemu diabetykowi dają się we znaki. Dzięki temu, że jest zrobiony z mąki o niskim indeksie glikemicznym, jest jedną z najlepszych opcji dla osób z cukrzycą typu 1 lub 2, które nie chcą rezygnować ze smaku. Co więcej, jest bogaty w błonnik i białko, co pomaga utrzymać uczucie sytości na dłużej. Jeśli myślisz, że zdrowie i smak nie mogą iść w parze, ten chleb udowadnia coś zupełnie innego. Mąka migdałowa, oprócz tego, że wspiera kontrolę glikemiczną, jest prawdziwym źródłem magnezu, niezbędnego minerału regulującego insulinę. A co najlepsze, nie zawiera glutenu, więc jeśli masz nietolerancję lub po prostu chcesz go unikać, ten chleb stanie się twoją nową miłością. Co powiesz na chrupiącą grzankę z oliwą z oliwek i ziołami? Śniadanie godne oklasków, które jednocześnie utrzyma poziom cukru we krwi w ryzach. Jeśli lubisz dosłownie włożyć ręce w ciasto, przygotowanie tego chleba w domu może być pyszną przygodą. Wystarczy wymieszać mąkę migdałową, jajka, oliwę z oliwek i drożdże. Dla wyjątkowego smaku spróbuj dodać do ciasta rozmaryn lub oregano. Wyobraź sobie ciepły chleb prosto z piekarnika z pastą z awokado lub plasterkiem chudego sera. To jedzenie, które otula i jednocześnie troszczy się o ciebie. A jeśli wolisz wygodę, wiele sklepów oferuje już gotowe wersje tego chleba. Uważaj jednak na etykiety. Zawsze wybieraj opcję bez dodatku cukru i rafinowanych składników. Ale szczerze, nic nie przebije chleba, który sam przygotujesz, wiedząc, że każdy jego kawałek jest pełen składników odżywczych i pozbawiony nieprzyjemnych niespodzianek. To fascynujące, jak coś tak prostego może mieć tak wielkie znaczenie, prawda? Zastąpienie białego chleba chlebem z mąki migdałowej to więcej niż wybór. To zobowiązanie wobec własnego zdrowia. Jest gęsty, smaczny i tak odżywczy, że aż wydaje się codziennym luksusem. I co najlepsze, nie musisz rezygnować z przyjemności jedzenia, aby zadbać o poziom cukru we krwi. Numer 5. Chleb Ezechiela lub chleb z kiełkowanego ziarna. Jeśli myślisz, że znasz już wszystkie zdrowe chleby, poczekaj, aż usłyszysz o chlebie Ezechiela. Jest inny niż wszystko, co znajdziesz na zwykłych półkach sklepowych. Zrobiony z kiełkowanych ziaren, takich jak pszenica, soczewica czy jęczmień, Nie tylko syci, ale także dostarcza głębokiego odżywienia i co najlepsze, jego indeks glikemiczny jest tak niski, że wydaje się stworzony specjalnie dla osób, które muszą kontrolować poziom cukru we krwi. Sekret tkwi w kiełkowanych ziarnach. Kiedy ziarna zaczynają kiełkować, uwalniają dodatkową porcję składników odżywczych, które organizm może łatwiej przyswoić. Żelazo, magnez i pełnowartościowe białka to tylko kilka przykładów. Dla osób z cukrzycą typu 1 lub 2 oznacza to więcej energii i mniej skoków glukozy. To chleb, który nie tylko syci, ale także działa na twoją korzyść. Prawdziwy, codzienny sprzymierzeniec. Co więcej, chleb Ezechiela jest tak bogaty w białko i błonnik, że pomaga powstrzymać głód, który często pojawia się przed następnym posiłkiem. Kromka na śniadanie z awokado lub twarogiem wystarczy, abyś czuł się syty przez długie godziny. Jest gęsty, odżywczy i całkowicie wolny od sztucznych składników. To wszystko, czego potrzebujesz, aby trzymać swoją dietę pod kontrolą. Możesz się teraz zastanawiać, ale gdzie znajdę ten chleb? Odpowiedź jest prosta. Zwykle można go znaleźć w sklepach ze zdrową żywnością lub w specjalnych działach supermarketów. Pamiętaj tylko, ponieważ jest tak naturalny, trzeba go przechowywać w zamrażarce lub lodówce, aby się nie zepsuł. Ale nie martw się, to nie wpływa na smak, a smak jest niesamowity. Chleb Ezechiela jest także niezwykle wszechstronny. Co powiesz na lekko przypieczoną kromkę z humusem i szczyptą papryki, albo użycie go jako bazy do bruszety z świeżymi pomidorami i bazylią? Niezależnie od tego, czy jest to śniadanie, przekąska czy kolacja, idealnie wpasowuje się w twoje potrzeby, nie rezygnując z troski o zdrowie. Numer 4. Chleb pełnoziarnisty. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wielką różnicę może zrobić zwykły chleb w twoim zdrowiu? Chleb pełnoziarnisty pod warunkiem, że jest naprawdę w 100% pełnoziarnisty, to nie tylko mądry wybór, ale prawie inwestycja w twoje dobre samopoczucie. Wykonany wyłącznie z mąki pełnoziarnistej, jest bogaty w błonnik, który pomaga uwalniać cukier do krwi w sposób stopniowy, jak dobrze zaplanowany maraton. Żadnych gwałtownych skoków glukozy. Dla osób z cukrzycą to niemal cichy sprzymierzeniec na stole. Ale uwaga, nie każdy chleb, który nazywa się pełnoziarnistym, naprawdę zasługuje na tę nazwę. Wiele zawiera tylko trochę mąki pełnoziarnistej zmieszanej z białą mąką, a nawet ukryty cukier w przepisie. Dlatego złota zasada to uważne czytanie etykiet. Zawsze szukaj 100% pełnoziarnisty i unikaj tych z składnikami, których nie jesteś w stanie wymówić. Dzięki temu masz pewność, że spożywasz coś, co rzeczywiście pomaga kontrolować poziom cukru we krwi. Poza kontrolą glikemiczną, chleb pełnoziarnisty to jak mały sejf pełen składników odżywczych. Zawiera witaminy z grupy B, niezbędne do przekształcania jedzenia w energię, oraz minerały takie jak selen, który zwalcza stany zapalne. A stany zapalne są przecież częstym problemem u osób z cukrzycą typu 2. Więc widzisz, jedna prosta kromka tego chleba może mieć ogromny wpływ na twoje ogólne zdrowie. Szukasz pomysłów, jak wykorzystać go na co dzień? Spróbuj kromki z awokado i gotowanym jajkiem. To proste, smaczne i potężne połączenie, które stabilizuje poziom glukozy. Albo zamień go w szybką przekąskę, smarując pastą z ciecierzycy i dodając plasterki pomidora. Możesz także bawić się smakami słodkimi. Łyżeczka dżemu bez cukru i szczypta cynamonu zamienia chleb pełnoziarnisty w prawie nieodpartą przekąskę. Dobre jest to, że chleb pełnoziarnisty jest łatwo dostępny. Możesz znaleźć dobre wersje w supermarketach lub spróbować zrobić go samodzielnie w domu. Wystarczy zmieszać mąkę pełnoziarnistą, drożdże, odrobinę oliwy i gotowe. Zapach domowego chleba prosto z piekarnika to już wystarczający powód, by spróbować. A co najlepsze, zrobiony przez ciebie będzie dokładnie taki, jaki powinien być, zdrowy i pełen smaku. Numer 3. Chleb owsiany. Kiedy mowa o kontroli poziomu cukru we krwi, chleb owsiany pojawia się jako rozwiązanie, które w niezwykły sposób łączy zdrowie i smak. Jest zrobiony z jednego składnika, który wielu ludzi już zna i uwielbia – owsa, prawdziwego superfood. Magia tkwi w rozpuszczalnych włóknach zwanych beta-glukanami, które spowalniają trawienie węglowodanów i pomagają utrzymać stabilny poziom glukozy. To jak mieć osobistego asystenta dbającego o twoje zdrowie z każdą kromką. Oprócz bycia bohaterem w kontroli glikemii, chleb owsiany oferuje jeszcze jeden prezent dla organizmu. Pomaga obniżyć poziom złego cholesterolu, LDL. To nie tylko dobra wiadomość, ale wręcz konieczność, ponieważ ryzyko chorób serca jest większe u osób z cukrzycą. Wybierając chleb owsiany, dbasz nie tylko o glikemię, ale także o swoje serce. Prawdziwe dwa w jednym. Ale uwaga, nie każdy chleb owsiany jest tak zdrowy, jak się wydaje. Wiele marek dodaje do receptury mąkę rafinowaną i cukier, co jest sprzeczne z tym, czego potrzebujesz, dlatego zwracaj uwagę na etykiety. Szukaj chleba wykonanego z mąki owsianej pełnoziarnistej lub płatków owsianych bez ukrytych składników. Im bardziej czysty, tym skuteczniejszy będzie w kontroli poziomu cukru we krwi. A co powiesz na kreatywne kombinacje z tym chlebem? Spróbuj kromki z pastą z awokado i gotowanym jajkiem. To eksplozja składników odżywczych, która zapewnia stabilną energię przez cały dzień. Lub na słodką przekąskę wypróbuj naturalne masło orzechowe z odrobiną kakao w proszku. Można być zdrowym i jednocześnie cieszyć się wyrafinowanym smakiem. Wszechstronność to drugie imię chleba owsianego. A jeśli lubisz dosłownie włożyć ręce w ciasto, dlaczego nie zrobić własnego chleba owsianego w domu? Z zaledwie kilku składników, mąki owsianej, wody, drożdży i szczypty soli.
Możesz stworzyć świeży, spersonalizowany chleb. Każda kromka to pewność, co jesz, bez przykrych niespodzianek. Numer 2. Chleb z mąki kokosowej. Czy kiedykolwiek pomyślałeś o chlebie, który dba o twoją glikemię, a jednocześnie smakuje niesamowicie? Chleb z mąki kokosowej jest właśnie taki. Dzięki bardzo niskiemu indeksowi glikemicznemu jest jednym z najlepszych sprzymierzeńców dla osób z cukrzycą. Nie ma mowy o skokach poziomu cukru we krwi, tylko stabilna energia i uczucie dobrego samopoczucia, które utrzymuje się godzinami. A co najlepsze, ma delikatnie słodkawy posmak, który sprawia, że każde danie staje się wyjątkowe. Mąka kokosowa to prawdziwy skarb zdrowego odżywiania. Bogata w nierozpuszczalny błonnik, spowalnia wchłanianie węglowodanów, pomagając utrzymać równowagę poziomu glukozy. Ale to nie wszystko. Dostarcza również zdrowych tłuszczów, które dodają energii, nie obciążając organizmu. To rodzaj chleba, który nie obciąża ani sumienia, ani ciała. Jedna kromka na śniadanie może być zmianą, której potrzebujesz. Co więcej, chleb z mąki kokosowej jest naturalnie bezglutenowy, co czyni go idealnym wyborem dla osób poszukujących lżejszej i mniej zapalnej diety. Możesz go wykorzystać do tworzenia pysznych kombinacji, takich jak tost z masłem migdałowym i szczyptą cynamonu. Jeśli wolisz coś słonego, warstwa twarogu z ziołami zamieni każdą przekąskę w chwilę czystej przyjemności. Jeśli lubisz eksperymentować w kuchni, chleb z mąki kokosowej to świetny wybór do samodzielnego przygotowania. Wymieszaj mąkę z jajkami, olejem kokosowym i drożdżami, a w kilka minut będziesz mieć miękki i odżywczy chleb. Ze względu na swoją suchość potrzebuje specjalnej uwagi, by pozostał wilgotny, ale przy odpowiednim balansie efekt jest spektakularny, a zapach to zaproszenie do szczęścia. Jeśli jednak wolisz gotowe produkty, wiele specjalistycznych sklepów oferuje już wersję tego chleba. Zwracaj jednak uwagę na etykiety, zawsze wybieraj opcję bez dodatku cukru i z niewielką ilością składników. Dzięki temu masz pewność, że jesz coś naprawdę korzystnego dla twojego zdrowia. Numer 1. Chleb lniany. Wyobraź sobie chleb, który nie tylko zaspokaja głód, ale także strategicznie dba o twoje zdrowie. Taki właśnie jest chleb lniany, gęsty, odżywczy i idealny dla osób chcących kontrolować poziom cukru we krwi. Bogaty w błonnik i kwasy omega-3, spowalnia trawienie węglowodanów i pomaga utrzymać stabilny poziom glukozy. Dla osób z cukrzycą ten chleb to prawie superfood w przebraniu. Len, gwiazda tego chleba, to składnik pełen niespodzianek. Oprócz poprawy wrażliwości na insulinę zawiera lignany, naturalne związki, które pomagają stabilizować poziom glukozy we krwi. Wszystko to sprawia, że chleb lniany jest inteligentnym i skutecznym wyborem na co dzień. A co najlepsze? Jest niesamowicie smaczny i pasuje do praktycznie każdego nadzienia. Szukasz prostoty? Kromka z awokado doprawionym sokiem z cytryny to już kompletny posiłek. A jeśli lubisz eksperymenty, spróbuj z twarogiem i szczyptą czarnego pieprzu. Delikatny smak chleba lnianego pozwala na lekkie i zrównoważone kombinacje. Idealne dla tych, którzy potrzebują energii bez kompromisów w kontroli glikemii. Znalezienie tego chleba jest proste, szczególnie w sklepach ze zdrową żywnością lub w sekcji zdrowej żywności w marketach. Jednak jeśli lubisz przepisy domowe, zrobienie własnego chleba lnianego to proste i satysfakcjonujące doświadczenie. Wystarczy wymieszać mąkę lnianą, jajka i odrobinę drożdży, aby stworzyć bogaty, zdrowy chleb z nutą domowego smaku. Kolejną wielką zaletą chleba lnianego jest uczucie sytości, jakie zapewnia. Dzięki wysokiej zawartości błonnika pomaga ograniczyć głód na dłużej. To oznacza mniejszą chęć na przekąski między posiłkami i większą stabilność poziomu glukozy. Jest sprzymierzeńcem zarówno zdrowia, jak i zarządzania wagą. Przygotowaliśmy pełną playlistę z mnóstwem wskazówek, jak poprawić swoje zdrowie i zmienić sposób odżywiania w praktyczny i smaczny sposób. Kliknij teraz, aby sprawdzić, a wcześniej zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby otrzymywać nowe treści na temat zdrowego odżywiania, cukrzycy i jakości życia. Tutaj uczysz się w prosty i przystępny sposób dzięki treściom zaprojektowanym, aby zmienić Twoją rutynę bez komplikacji i z dużą dawką przydatnych informacji. Pamiętaj, ten film ma charakter informacyjny i edukacyjny i nie zastępuje konsultacji z lekarzem lub dietetykiem. Każdy człowiek jest wyjątkowy, a jego potrzeby mogą się różnić. Dlatego traktuj te wskazówki jako inspirację, ale zawsze konsultuj się z profesjonalistą, aby dostosować wszystko do swojego stylu życia. Teraz powiedz mi, który z tych chlebów najbardziej chciałbyś włączyć do swojej codziennej diety?